Moi kochani, a teraz przechodzimy do następnego tematu, który jest związany z oczyszczaniem naszego ciała. A mianowicie, często, gdy przebywamy w ciągu dnia w miejscach negatywnych energetycznie, na przykład um, był pogrzeb kogoś bliskiego i byliśmy na cmentarzu, czy byliśmy w podróży do pracy, czy gdzieś w autobusie z innymi ludźmi, czy w pociągu, czy na dworcu, czy w jakichś innych miejscach negatywnych, czy chociażby w supermarkecie, gdzie, czy na zakupach w jakimś centrum handlowym, gdzie dominują te energie materialne, energie egoistyczne, związane z tym życiem tutaj materialnym, z tego wszystkiego rodzaju energiami, to również te energie się do Was przyczepią. Czyli wyobrażam sobie tak, że my, na przykład ja, nie kończę się tutaj, gdzie kończy się moje ciało, tylko ja mam również tą energię. Teraz zależy od osoby. Niektóre osoby mają to pole energetyczne bardzo wąziutkie i to na przykład zauważacie w supermarkecie. To jest idealne miejsce. Ja takie miejsca uwielbiam, aby eksperymentować. Gdy idziecie na przykład pomiędzy regałami i obok Was jest inna osoba, która potrafi wejść jak gdyby na Was, wejść w Wasze pole energetyczne i tego w ogóle nie zauważy. Czyli są takie osoby, które mają swoje własne pole energetyczne bardzo bliziutko siebie, bardzo malutkie, takie skromne, nierozwinięte i Wy możecie stać obok tej osoby i na przykład ruszać ręką w takiej odległości i ta osoba tego nie zauważy, nie czuje. I tak samo jest niedelikatna, wchodząc w pole energetyczne innych osób. To jest niesamowite, jak niektóre osoby mają bardzo wąskie pole i bardzo wąską taką zdolność odczuwania innej osoby. I są osoby, których pole energetyczne jest większe, a są osoby, których pole energetyczne jest bardzo duże, bardzo dalekie. I są osoby, które potrafią z tym polem eksperymentować, czyli dzisiaj jest takie wąskie, a jutro na przykład w czasie rytuału, gdy potrzebuję mieć kontakt z Wami, to moje pole energetyczne rozszerzam na przykład na wielkość całej kuli ziemskiej, czy na wielkość um, danego terytorium, danego państwa. Czyli to jest również możliwe. I jak wiecie, my dbamy o siebie, dbamy o to nasze ciało materialne, yy, ubieramy się pięknie, chodzimy w czystych rzeczach, myjemy włosy, myjemy się, czy chodzi, idziemy pod prysznic codziennie, czy dwa razy dziennie, czy pięć razy dziennie. O tą otoczkę dbamy. Natomiast o nasze pole energetyczne, czyli tą drugą otoczkę, Bardzo często zapominamy, aby ją oczyścić, aby iść po taki prysznic i oczyścić prysznic, oczyścić to nasze pole energetyczne. I często wygląda to tak, że poprzez właśnie nazbieranie takich negatywnych energii ze wszystkich części świata, czyli z supermarketu, z dworca, z pracy, z autobusu, my wracamy do domu, nie oczyszczamy się i te negatywne energie się w nas kumulują, zbierają, zbierają. I można sobie to tak wyobrazić, że to nasze pole energetyczne jest zanieczyszczone, jest brudne, jest po prostu brudne i dlatego należy je oczyścić. I jak zrobić takie oczyszczanie? Czyli najprostszy sposób, który należy stosować codziennie i to gdziekolwiek wychodzicie i wracacie do domu, należy oczyścić swoje pole energetyczne. I wtedy zauważycie, że macie jak gdyby więcej energii, że nie odczuwacie tak zmęczenia, że macie ochotę, aby robić to czy tamto. I przeciwnie, jeżeli wasze pole energetyczne jest brudne, to można sobie to tak wyobrazić, jakbyście byli oblepieni taką brudną gliną, czy jakimiś, nie wiem, odpadkami, śmieciami i wiadomo, mielibyście trudności, aby się poruszać, aby swobodnie oddychać, aby swobodnie żyć i działać. Tak wygląda to w polu energetycznym. Wszystkie zaśmiecenia, brudy i tak dalej hamują Was, czyli doprowadzają do depresji, do złego humoru, do jakichś takich negatywnych odczuć i w pewnym momencie doprowadzają do blokad, do poważnych blokad, na przykład blokada tego czy innego czakramu energetycznego. O czakramach to wszystko znacie z mojej książki Kurs Magii trzy. Tam macie omówione wszystkie czakramy. Dlatego jeżeli ktoś z Was nie wie, co to są czakramy, co to jest aura, to bardzo proszę zerknąć sobie do tej książki. Czyli blokady w danym czakramie, które później mają bardzo szerokie konsekwencje. Na przykład mamy blokadę w czakramie seksualnym i doprowadzi to do bardzo głębokich konsekwencji, gdzie unikamy kontaktów e, seksualnych, gdzie blokujemy się i to znów działa na naszą świadomość i blokuje nas na innych jak gdyby płaszczyznach. Taki może banalny przykład. Dlatego, jak oczyścić nasze pole energetyczne? Pierwsze, co robimy, wracając do domu, to nie biegniemy do kuchni, aby przygotować sobie coś do jedzenia. To nie biegniemy przed telewizor czy przed komputer, aby sprawdzić, kto wstawił jakiś nowy wpis na Facebook, tylko siadamy sobie spokojnie w fotelu, gdziekolwiek. Możemy być jeszcze w ubraniu, nie musimy się tutaj najpierw przebierać i tak dalej, tylko siadamy tak, jak żeśmy do naszego domu wrócili. Można zapalić sobie świecę, to nie jest konieczne.
I teraz wykonujecie rytuał oczyszczania. Bardzo prosty, taki, że każdy z Was może go wykonać. Niektóre osoby będą potrzebowały wprawy, będą potrzebowały dłuższego czasu, jak gdyby, aby wyrobić sobie pewną zdolność wykonania tego rytuału, ale u większości osób będzie on funkcjonował idealnie przy takich zwykłych, codziennych zanieczyszczeniach. I wygląda to, czyli siadamy spokojnie i koncentrujemy się na naszym ciele, na naszej aurze czy naszym polu energetycznym. I następnie wyobrażamy sobie, że jesteśmy połączeni, łączymy się jak gdyby takimi korzeniami z Matką Ziemią i od góry takie korzonki idą w stronę kosmosu, w stronę uniwersum czy w stronę tak zwanego nieba. I teraz czujemy takie połączenie, czyli uziemienie, kompletne uziemienie. I można sobie wyobrazić, że wszystkie złe energie, które miały na Was wpływ w ciągu Waszego dnia, teraz odpływają w kierunku ziemi, a z góry spływa na Was pozytywna energia. Jeżeli ktoś wierzy w anioły, to może przywołać tutaj Archanioła Michała i przy pomocy jego energii, jego niebieskiego światła, promieniowania niebieskiego, oczyścić swoje pole energetyczne, czyli najpierw przywołać Archanioła, poprosić go o pomoc w tym oczyszczaniu, a następnie oczywiście swoimi własnymi słowami, dla tych osób, które jeszcze nie czytały mojej książki Magia Bogactwa, jak rozmawiamy z aniołami, przywołujemy swoimi własnymi słowami, a następnie wyobrażamy sobie, jak istota ta pojawia się przed nami i tutaj każdy z nas ma inne wyobrażenie, każdy z nas widzi inaczej Michała, Archanioła Michała i wyobrażamy sobie, że odcina on swoim mieczem wszystkie złe energie, które się do nas przyczepiły. Można sobie to typowo, obrazowo wyobrazić, że miecz, który odcina wszystko od nas ze wszystkich stron i nasza energia jest czysta. Jeżeli ktoś nie wierzy w anioły, czy nie stosuje takiej praktyki, może zastosować tak zwane białe światło. Wyobrażacie sobie, że od góry spływa na Was białe światło, od samej góry wchodzi do Was tutaj od góry, czy tutaj od góry, w tym miejscu, gdzie zazwyczaj <laughs> wchodzi i następnie spływa na Was w całości i oczyszcza całe Wasze ciało od góry do dołu i można spróbować również wrócić tą energię, czyli od dołu do góry i wypuścić ją znowu na zewnątrz. Białe, bardzo jasne światło. Najlepiej sobie w ten sposób wyobrazić. Jeżeli ktoś jeszcze Was ma ochotę zastosować dalszy krok, to jest oczyszczanie czakramów, poszczególnych czakramów. Je znacie z mojej książki Kurs Magii trzy.
Czyli od samego dołu zaczynamy, od czakramów najniżej położonych do najwyższych, czyli nasze te centra energetyczne. I również wysyłamy to białe światło do pierwszego czakramu, następnie do drugiego, trzeciego i tak dalej, do samej góry. I można to powtarzać tylko raz lub dwa, trzy razy, w zależności jak się czujecie po przeprowadzeniu tego rytuału. Czy czujecie się już oczyszczeni, czy jednak jeszcze czujecie się gdzieś osłabieni, wówczas należy to jeszcze raz powtórzyć. Moi kochani, niezwykle prosty sposób, niezwykle efektywny, ale należy go stosować systematycznie, aby nie doprowadzić do blokad, aby nie doprowadzić do jakichś takich większych złogów negatywnej energii. I moi kochani, jeżeli macie taką możliwość, aby raz w miesiącu czy raz w tygodniu pojechać na łono natury i wykonać takie oczyszczanie, na przykład w lesie, to jest to już idealne. Bo jak wiecie, że wszystko to, co wykonujemy w połączeniu takim normalnym z Matką Ziemią, czyli w naszym ogrodzie, w lesie, gdzieś nad rzeką, to ma największą moc, bo my jesteśmy częścią, częścią tej natury dookoła nas. Nawet mimo tego, że nam się wmówiło, że najważniejsze jest, nie wiem, telewizor, radio, komputer i tak dalej, to my jesteśmy częścią natury, my jesteśmy stworzeniem, które jest częścią tej Matki Ziemi dookoła i tylko poprzez takie połączenie możemy odnawiać nasze energie. I tutaj wszystkie te osoby, które jeszcze nie widziały filmu Awatary, bardzo Was zachęcam po raz kolejny, aby sobie ten film obejrzeć. Przypuszczam, że już każdy go widział, ale jeżeli jeszcze ktoś z Was jest, kto go nie widział lub ma ochotę go obejrzeć jeszcze raz, to to jest jeden z najbardziej wartościowych filmów ostatnich lat, który idealnie pokazuje to, jak my ludzie, my ludzie naprawdę jesteśmy związani z naturą. Czyli mieszkańcy planety Pandory to jesteśmy my ludzie, czyli te niebieskie istoty to jesteśmy my. My naprawdę tak jesteśmy związani z naturą, jak te istoty są pokazane w tym filmie. I tutaj również zachęcam Was do, do obejrzenia tego rytuału, w którym wszyscy się łączą, gdzie jest połączenie z drzewami, jest połączenie z Matką Naturą i z tej wiedzy korzystać. Jeżeli tą wiedzę mamy, to z niej należy korzystać. Jeszcze nie udało się wyplenić wszystkich czarownic i nigdy się nie uda, bo jeżeli jedna z nas zniknie, to pojawi się następna i na szczęście ta nasza stara wiedza jeszcze przetrwała i miejmy nadzieję, że przetrwa jak na dłużej.
I dlatego moje filmy dla Was, aby Was zachęcić do korzystania z Matki Natury, do korzystania z tych wszystkich energii i do przekazywania tej wiedzy dla Waszych dzieci, dla Waszego potomstwa i uczulenia ich na to wszystko, co piękne dookoła nas. Czyli jeżeli macie dzieci, to zabrać je na łono natury, razem z nimi przeprowadzić takie oczyszczanie, uczyć ich, uczyć ich już od małego widzenia tego, czego w szkole ich niestety nie nauczą, moi kochani. Dlatego jedyna nadzieja w nas. I tym takim pozytywnym akcentem chciałabym Was zachęcić do moich następnych filmików i oczywiście do zadawania kolejnych pytań, a także do komentarzy. I na te wszystkie komentarze odpowiadam z dużym, dużym opóźnieniem, ale odpowiadam. Jeżeli ktoś chce być na bieżąco, to bardzo proszę dodać sobie mnie do znajomych na Facebook. Tam macie wszystko dokładnie. Ja wszystko, cokolwiek robię, zaczynam od Facebook, czyli tam wstawiam wszystkie moje nowe artykuły, wszystkie moje nowe filmy, komentarze i tym podobne, bo wiem, że wtedy Wy to od razu widzicie. I tak samo, jeżeli ktoś chce być na bieżąco z, z moimi filmami czy wpisami na blogu, to jest taka funkcja subskrybuj bloga i jest taka funkcja zostań moim widzem tutaj na YouTube. I można mnie dodać, zostać moim widzem, abonentem tak zwanym i wtedy każdy nowy film, który się pojawi, od razu widzicie u Was, czy dostajecie powiadomienie mailem. To jest dla tych osób, które są pośród Was, które o takie rzeczy w sumie banalne, ale wcale nie banalne mnie pytają. Tak można w ten sposób być stale na bieżąco. Czyli nie trzeba śledzić codziennie, tylko czekać na powiadomienie mailem. Moi kochani, bardzo dziękuję za nasze kolejne wspaniałe spotkanie magiczne. Bardzo się cieszę, że udało mi się dzisiaj te filmiki dla Was nagrać. Mimo tego, że jestem bardzo zmęczona, to widać po mnie i widać to będzie w tym filmie, gdyż ostatni rytuał transferu Wenus, Wy wiecie, znacie go i był to rytuał niezwykle silny, który kosztował mnie mnóstwo, mnóstwo energii i jeszcze nie udało mi się tą energię w stu procentach zregenerować i dlatego, jeżeli czekacie na podsumowanie tego rytuału, to bardzo proszę się nie niecierpliwić. Tak samo wszystkie inne prace magiczne, gdzie jeszcze te podsumowania do Was nie doszły, to wszystko dojdzie na spokojnie. Wszystko, cokolwiek Wam obiecałam, będzie, tylko może nie od razu dziś, tylko za kilka dni. Wiedzcie, moi kochani, że nawet jeżeli do Was nie piszę, to o Was myślę i czytam każdego maila. Czyli to wygląda w ten sposób, że ja czytam każdy mail, ale niektóre sobie zaznaczam, że na tym muszę koniecznie odpowiedzieć na kolorowo, czyli te czerwone są najpilniejsze, te pomarańczowe troszkę mniej, te żółte mniej i tak dalej. I na pewno na wszystkie ważne pytania odpowiem, czy w filmach, czy w formie analiz. I tutaj bardzo proszę o cierpliwość. Jeżeli komuś się bardzo spieszy, to skorzystać z analizy i porady. O tym mówiłam w moim przewodniku po mojej pracy i wówczas macie odpowiedź najszybciej, jak to możliwe. Moi kochani, bardzo dziękuję za nasze spotkanie i zapraszam na kolejne spotkania magiczne. Wasza Maria Bucardi.